O niech to musiał akurat teraz przeładowywać. No, minigun jest na tyle miły, że siłą swoich pocisków odsuwa te potworki, zatem mają mniejsze szanse, by mnie ukąsił, by mnie ukąsiły. Hmm, dobra. Karabin laserowy. Dostaliśmy nieco rakiet. Dobra, tu już chyba nie będzie nic ciekawszego ponad to skromne uzupełnienie zapasów. O tak. Kolejny mój ulubiony etap. Czyli z tych dziur będą wyłazić potworki, a ja mam coś naprawiać bodaj. Ale nie jestem pewien. Zawsze tutaj ginąłem. Przyznaję się bez bicia. Nie wiem, po, obejdźmy naokoło tą maszynerię. To coś w rodzaju pff, maszyny do kruszenia skał. Tak myślę. No, słyszę coś za mną? Nie, nie zaskoczycie mnie. Już jestem obeznany z całą mechaniką, ze wszystkimi otworami wentylacyjnymi, dziurami w ziemi i szczelinami. Kolejna bomba. No tak. Potwory mają chyba jakiś dodatkowy zmysł, że chcę je, chcę naprawić narzędzie ich eliminacji ostatecznej. O, nie, to chyba już koniec ataków. Dobra. Kolejna bomba naprawiona. Jakkolwiek to nie brzmi. Kurde. Tego się nie spodziewałem. Brak kółka myszki, jeszcze raz. No, ale mamy całkiem sporą liczbę apteczek. Więc nie musimy się przejmować zdrowiem tak bardzo. O rany, ile ich jest. No dobra, te apteczki naprawdę się przydają. Ha, tylko gdzie one są?
Dobra, tu jest jedna. O, jeszcze, jeszcze. No właśnie tak, stójcie tam. Czemu na to wcześniej nie wpadło? Czemu one nie wpadły? Mogły po prostu stać w tej płonącej ścianie ognia i dać się zabić. Lepiej wszystkie broń mieć przeładowane, o ile możemy. Dobra, rakietówki tak nie używam. Przynajmniej na razie. O tak, cóż za zaskoczenie. Aha, jeszcze jeden. Jeszcze jeden, kurczę. Sądziłem, że będzie ich tylko maleńki oddziałek, ale zebrał się pokaźny pluton. Znowu pajączki. Jak na tych etapach litościwie nie ma wiel- większych potworów, ani ty, ani tych byków z laserami, ani tych drugich byków pajęczych z laserami. Tak. Kurczę, mogliby podawać nazwy tych potworów gdziekolwiek. Nie uciekaj, tak się zabije. Jesteś mój. Aha, kolejna. Dobra, nie będę nad, bo amunicja mi coś za szybko się kończy, jak na mój gust. Więc już nie będę czyścić każdego otworu z tych potworów. A, chyba nie lecą za mną. Jeee, kolejna bomba naprawiona. Kurczę, nie lubię tego. Zróbmy użytek z naszego miniguna.
Przy okazji zmieniła się muzyka. To oznacza kolejny atak potworów. A w tej grze bardzo szybko można załapać, że jakiekolwiek, jakakolwiek zmiana rytmu oznacza atak potworów. O, mamy amunicję do miniguna. Właśnie tego chciałem. Bo zacząłem go nieco używać. Więcej. Możemy także używać karabinu laserowego, ponieważ jest on także bardzo efektowny. Wow, wow. Robi się tu trochę za ciasno. Naprawdę. No, ja akurat nie chcę teraz. Rany, będę teraz wycinać te potwory z pistoletu. Oczywiście, ktoś kopał za głęboko. Nie, trochę za szybko poszedłem. Najpierw musimy iść w kierunku wskazanym przez grę. No, pistolet nie jest taki zły. Teraz już wiem, dlaczego wszyscy żołnierze w tej grze go używają. Skoro potrafi on zatłuc nawet jakieś, jakieś dziwaczne żuczki w kopalni, no to ha, warto nosić pistolet. Po co używać wielgachnych karabinów? Mamy kanister z paliwem. Bierzemy go na razie nie wiadomo po co, ale co tam. To nieistotne, zaraz będzie nam to wytłumaczone. Wszystko ładnie i dokładnie. O kurde. Au, au, au. Na szczęście nie odczuwamy braku apteczek. Przynajmniej na, te, na ten czas, na ten poziom. Tak, musimy się przebić przez tą wielką masę żwiru. W tym celu musimy wziąć zbiornik paliwa, który już wziąłem.
I zatankować go, ale... Hm. Mapa pokazuje, że muszę cały czas wziąć zbiornik paliwa, który już mam. Dobra, poszukam tego... Poszukam tego dystrybutora paliwa na własną rękę. Był on gdzieś tu w pobliżu. Chyba. Ach, moja ulubiona kopalnia. Dobra, kompletnie nie mam amunicji do karabinu. Nie mam amunicji do miniguna, albo zostało jakieś sto. Co moja